Czy podjada Pani między posiłkami?
No, tak trochę mi się zdarza.
Czy je Pani pięć porcji warzyw i owoców?
Tak, bardzo dużo soków i warzyw.
Czy je Pani ryby w zalecanych ilościach?
Tak, dwa razy w tygodniu co najmniej.
Kilka przepisów znajdzie Pani w naszej książeczce z naszego projektu Żyj smacznie i zdrowo.
Co Pani zamierza przygotować dziś na obiad?
Dziękuję bardzo.
Dziś na obiad będzie rosół z kury z lanym ciastem, a na drugie danie ziemniaki, czerwona kapusta, kotlet drobiowy w panierce.
Czy czyta Pani na opakowaniach skład chemiczny produktów?
Tak czytam, bo staram się kupować zdrową żywność, która jest bardzo korzystna dla całej rodziny.
Kilka prostych przepisów znajdzie Pani w książeczce. Proponujemy na przykład rybę i surówkę.
Ponieważ ryby często jadane to zdrowe serce i świetna pamięć.
Śniadanie zjeść, ponieważ tak mi się wydaje, że jest to chyba najważniejsze, jeżeli chodzi potem o cały dzień, nie? Że człowiek jakiś taki ma większy, większy, większą siłę do pracy i, i jest ta energia lepsza. No i staram się też jeść zdrowo, nie? Piję dużo zielonej herbaty, szczególnie rano właśnie, razem ze śniadaniem i
Ja też się staram jeść minimum raz w tygodniu ryby i córce też polecam, bo są bardzo zdrowe.
Czy możemy Pani zadać trochę pytań?
Bardzo proszę.
Dobrze, to ile Pani ryb je tygodniowo?
Raz, może dwa razy.
A czy je Pani pięć posiłków dziennie?
No staram się.
Czy podjada Pani między posiłkami?
No niekiedy się zdarza.
A czy je Pani śniadania?
Tak.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Tu jest książeczka z przepisami z naszego projektu, w którym bierzemy udział.
Dziękuję bardzo, też mam coś od was.
O, <laughs> dziękujemy.